Tata z Zalesia. Król Maciuś i pierwszy mag. Ta historia zadziała się dawno temu, kiedy królestwo króla Maciusia było dużo mniejsze niż jest teraz. A i król Maciuś był dużo młodszy niż jest teraz, a jego brzuszek był dużo mniejszy niż jest teraz. Królowa była wtedy jeszcze piękniejsza, no i na pewno dużo młodsza. Król Maciuś nie miał wtedy jeszcze nawet wąsów i brody. Ale przechodząc do rzeczy, król Maciuś zaprosił do swojego królestwa pierwszy mag, który przyjechał do królestwa, był magiem, który specjalizował się w płomieniach. Król myślał, że z pierwszym magiem uda mu się wprowadzić do miasta dużo nowych wynalazków, a i jego specjalizacja w ogniu pozwoli rozbudować zamek i stawiać stalowe elementy tak, jakby to było najłatwiejsze na świecie. Jednak oczekiwania były bardzo, ale to bardzo dalekie od rzeczywistości. Po pierwsze, mag nie wyglądał na kogoś, kto zna się na tym, co robi. Co jakiś czas potykał się o własne nogi i miał dużo innych dziwnych sytuacji. Na przykład, kiedy kupował jabłka na rynku, wpadł na przyczepkę albo któregoś razu mało nie dał rozjechać się koniowi. No nic, maga w końcu trzeba było pilnować. Król przydzielił mu swojego strażnika tak, żeby magowi w mieście nie przydarzył się żaden nieciekawy wypadek. Król jednak liczył na to, że wspomoże on rozbudowę jego zamku. Liczył na to, że stal jest materiałem przyszłości i magiczny ogień pomoże w wytapianiu jej w szybki sposób. Król liczył na to, że jego zamek stanie się szybko przepiękny, a mag będzie jego największym pomocnikiem. Magowie są też w końcu uczeni, więc i będzie do kogo zwrócić się o radę. Król dużo rzeczy sobie wymyślił i bardzo liczył na pomoc. Jednak szybko okazało się, że z magami jest dużo więcej problemów niż pożytku. Któregoś razu, kiedy król poszedł do niego po radę, w typowo błahej sytuacji, to znaczy gdzie warto by było wybudować nowy ogród, ten stwierdził, że najlepiej to byłoby wysadzić w powietrze kilka najbliższych domów i zrobić tutaj piękny plac na laboratorium. Król pytał się o ogród, więc rada maga była bardzo daleka od tego, co chciał usłyszeć. Stwierdził więc, że może mag coś nie dosłyszał i wolał już nie dopytywać. Następnym razem, kiedy król bardzo liczył na jego pomoc przy budowie, mag z ochotą wziął się do pracy. Król aż przyklasnął i kazał wszystkim ludziom wypełniać co do joty wszystko, co mag nakazał.
Mag wydawał polecenia ochoczo, stanowczo i wydawało się, że wie, co robi. Jednak rezultat przeszedł to, czego król się spodziewał. Okazało się, że mag, który miał zbudować wieżę, najwyższą w sumie w całym zamku, spalił pół miasta. Stwierdził on, że będzie wytapiał żelazo na miejscu i używał do tego magicznego ognia, nad którym w pewnym momencie troszkę stracił kontrolę. I tak się całkiem stało przypadkiem, że wyrzucił go do góry, żeby nie zniszczyć budowli. Ta kula, płomieni zresztą, poleciała na środek miasta, gdzie zajęło się mnóstwo dachów. Król myślał, że mag, jako specjalista od ognia, na pewno ma jakiś magiczny sposób, żeby swoje płomienie zgasić. Jednak mag tylko stał z otwartą buzią. Król więc zarządził, żeby wszyscy, którzy mogą, wzięli się za wiadra z wodą i gasili magiczną kulę ognia tak, żeby uratować choć trochę miasta. A ogień szalał i szalał i szalał i szalał, aż w pewnym momencie zauważyła go przelatująca czarownica i pomogła spuścić deszcz. Z ogniem walczono prawie cały dzień, ale w końcu udało uratować się aż pół miasta i pół zamku. Król stwierdził, że choć mag może i mądry, może i potężny, to może jednak nie za bezpieczny. Król postanowił dać magowi miejsce w swoim zamku. Wyznaczył mu teren, który nazwał jego laboratorium i zabezpieczył go tak, aby mag nie wyrządził zbyt dużo szkód miastu. Król sklasyfikował maga jako długoterminową inwestycję, bo co prawda z maga pożytku nie było żadnego, ale może nauczy kogoś mądrzejszego od siebie czarować i wtedy coś z tego będzie. Król był bardzo mądry, nawet kiedy był młody, i wiedział, że nie zawsze trzeba od razu coś zyskać, żeby w długim okresie zrobić coś dobrego. Koniec.